Okej.
Kręć pan! K T S! Weszło!
Zero ryzyka dla nowych graczy w fuksiarz kropka p l. Zwrot sto procent do pięćdziesięciu złotych bez ryzyka. Fuksiarz kropka p l.
To jest to! Brawo! Dobrze, dobrze. Asekuracja, Igor!
Do opłacenia. Tam grałem, tam odnosiłem sukcesy, tam jestem szanowany. No i chciałbym w Al-Faisali klub na jeden na... O, zobaczmy. Sytuacja jeden na jeden.
No i gol.
I to, o czym mówimy, to, o czym mówimy. Mamy sytuację. Ma, mają nasi obrońcy do skasowania napastnika.
Plecy, zielu, plecy! dwadzieścia!
Nie nadchodzi jak w K T S-ie za dwa tygodnie, tylko za trzy cztery miesiące.
No i zobaczmy teraz błąd Pawłowskiego, zobaczmy Matulka, Matulka sam na sam z Borkiewiczem.
Nie może, nie może Pawłoś tak zrobić, nie może Pawłoś tak zrobić. To są rzeczy, to są rzeczy, które nie mogą się przytrafiać nam jako zespołowi.
Zaczynamy mecz super, dwie, trzy sytuacje, kurwa sety.
Kurwa, ale też ile można? Ja pierwsza bramka biorę na siebie.
Później,
Biorę na siebie.
później kurwa strata, okej, trudno, kurwa, to jest rykoszet. Ale później kurwa no już nie ma tego. Są sytuacje, ale kurwa trzeba, musimy no strzelić. Tworzymy. Tylko teraz nie będzie łatwo, bo oni kurwa ustawili się na trzydziestym czterdziestym metrze. Każda strata to jest, no niestety, gonitwa. Na, tutaj trzeba to przyjąć, trzeba kurwa to założyć, że tak będzie.
Od boku wrzutki musimy napierdalać, no co innego jak będą nisko stali.
Ale też jak mam rzucać, jak no i mi stoi sama, jak tam jest czterech typa.
No to musimy być w polu karnym. trzy cztery.
Fabio,
No.
Musimy rozgrywać, rozgrywać, być cierpliwy
no i jeden z ja albo Kali.
To niech się cofnie Fabio, ja wejdę w pole karne, kurwa, no.
i jakoś...
Panowie, jak patrzę z, z pozycji dziewiątki, to wydaje mi się, że nasze rozgrywanie za długo trwa. Że to jest zbyt długie, że my nie mamy takiego, takiej dynamiki w tym, w tym
Szczególnie przy tym wyniku.
Wiesz, mówię dzisiaj.
rozgrywaniu. Ja rozumiem, że jest słońce, że jest ciężko, to wszystko, ja to wszystko rozumiem,
Teraz będzie lepiej, bo naprawdę nic nie było widać.
Pokręcimy teraz, mam nadzieję.
ja to wszystko rozumiem, tylko nie strzelimy, nie zrobimy akcji bez przyspieszenia. A u nas to bardzo długo trwa.
Mhm.
Postarajmy się przyspieszyć po prostu, bo jak tak patrzę z tej pozycji, to to bardzo widać po prostu. No.
I spokojnie podbiegnie, popatrzy.
Zobaczmy, Fabien Luwal. Fabien! Bardzo duży spokój Fabiena. Przy tym rzucie karnym mamy bramkę kontaktową w pięćdziesiątej szóstej minucie.
Masz przecina, jest Kali, jest Kali i jeszcze raz, dawaj.
Jak dzisiaj przy Marymonckiej. Pawłowski teraz z dobrym wejściem w środku boiska. Pawłowski układa sobie piłkę. Luwal, Luwal prostopadle do Kalinkowskiego. Kalinkowski szybko do Pawłowskiego. Pawłowski gol! Damian Pawłowski! Odkupuje trochę te błędy z pierwszej połowy Pawłoś.
Brawo, Kali, dawaj. Picie, picie, Panowie, widzicie, że jak jesteście agresywni, w ogóle inaczej to wygląda, rozumiecie?
Tak. Fabien Luwal przed szansą na drugą bramkę z karnego po dziesięciu minutach z dwa do zera dla Piaseczna, może się stać trzy do dwóch dla K T S-u. Weszło Fabien. Powtórka tego uderzenia na jeden do zera z dużym spokojem Fabien. No tutaj w przypadku bramkarza możesz pójść albo w prawo, albo w lewo. Mógł może pójść w tę samą stronę, w którą poszedł za pierwszym razem, mógł pójść też w drugą. Fabien uderzył tak samo jak pierwszy rzut karny. Strzela po raz drugi w tym meczu. No i mamy trzy do dwóch już przy Marymonckiej dla K T S-u. Kilka zmian w składzie,
Zbieramy drugą! Panowie! Powrót!
bo były ku temu okazje. Jest Pyrzyna, jest Pyrzyna, Pyrzyna w polu karnym, Pyrzyna, Pyrzyna! Neumann, ajajaj, zobaczmy piętą Luwal!
I mamy hat-trick, mamy hat-trick!
Mamy hat-trick Fabiena Luwal, cztery do dwóch. No Mikołaj Neumann.
Ale to już znowu mówi, tak jak mówiłeś, znowu Mikołaj Neumann, on musi to strzelić, bo dostał kapitalną piłkę od Kowrona.
Tak, no zobaczmy teraz, teraz Krzyżakiem zagrywa piłkę, gdzieś ona wybita z linii bramkowej, na szczęście jest Fabio, który dzisiaj kompletuje, kompletuje hat-tricka.
Jesteś! Tak jest, dawaj, jedź, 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 jedź! Aj, dobre, dobre, dobrze! Okej!
Nie no, nie rozumiem, co my zrobiliśmy, nie rozumiem, co my zrobiliśmy. To jest karygodne, ustawiamy mur.
Początek był bardzo dobry w naszym wykonaniu. Mieliśmy bodajże trzy stuprocentowe sytuacje, których nie wykorzystaliśmy. Później błędy indywidualne gdzieś spowodowały to, że przegrywaliśmy dwa zero. Nie wiem, czym to było spowodowane tak naprawdę, czy dekoncentracją, czy słabością przegrywaliśmy gdzieś pojedynki. Napędziliśmy Piaseczno tutaj i chwała im za to, co, co zrobili, bo tak klasowy zespół jak my nie może tak sobie pozwolić strzelić łatwo dwóch bramek.
Po meczu cisną się same złe słowa niestety, bo, no bo tydzień temu zagraliśmy fatalny mecz, dzisiaj pewnie momentami lepszy, pewnie fajny comeback, ale to jakby nie ma żadnego znaczenia, bo tracimy cztery bramki z zespołem, który jeszcze do niedawna chyba do tej kolejki był zamieszany w utrzymanie i to nam po prostu nie przystoi. To też pokazuje to, jak my w tej, w tym sezonie, w tej rundzie wyglądamy jako drużyna. Nie ma żadnych usprawiedliwień, po prostu Po prostu gdzieś za słabi, za słabi jesteśmy, za słabo gramy. Każdy z nas pojedynczo i my wszyscy jako drużyna.
No, założenia mamy inne, nad czym innym pracujemy i nagle spotkanie przybiega, przybiera taki obrót, jaki przybrało, jaki widzieliśmy. Na pewno dla kibica fajne widowisko, tak? Mnóstwo bramek, raz prowadzi jedna drużyna, raz prowadzi druga drużyna, tak? Ogólnie mecz kończy się podziałem punktów, ale mm, wydaje mi się, że to spotkanie było takim obrazem K T S-u z tego, z tego sezonu, zwłaszcza z tej rundy rewanżowej, tak? Mnóstwo dziwnych, trudnych do zrozumienia sytuacji, bardzo dużo braku odpowiedzialności przede wszystkim i chyba to są takie, takie kluczowe rzeczy.
Druga połowa dużo lepsza w naszym wykonaniu, jeśli chodzi o, o początek drugiej połowy. Widać było zaangażowanie, agresywność, że zawodnicy chcą. Potem cztery dwa, no myślę, że też zmiana tutaj Bartka Urbańskiego troszkę za, zaważyła, bo gdzieś ten środek zamiast być trzymany, niestety, niestety tego nie było, gdzieś nie było, poszliśmy na wymianę ciosów, czego nie powinniśmy sobie pozwolić. No i skończyło się cztery cztery. Podsumowując mecz tak ogólnie, no to mieliśmy bardzo dużo niewykorzystanych sytuacji.
E, pracujemy na tym w treningu i, i w tym tygodniu pracowaliśmy i w przyszłym, i w zeszłym tygodniu, jeszcze wcześniejszym. Niestety, no, nie wykorzystujemy sytuacji, nie strzelamy bramek, kończy, kończy się tak jak jest. cztery cztery myślę, że dla wielu zawodników jest to znak zapytania i mogą sobie odpowiedzieć, co z przyszłym sezonem, bo w takich meczach no, musisz wygrywać i musisz pokazywać swoją jakość, jeśli chcesz zostać w K T S-ie Weszło.